Jak ocenia pan tę wystawę?
Bardzo ciekawe podejście humorystyczne, no przede wszystkim. Jednocześnie no trochę no, nie zgadzam się właśnie z niektórymi poglądami, które może tutaj są wyrażone w ten sposób.
Dosyć odważna, ale się podoba.
No szczerze mówiąc, mam mieszane uczucia.
Bardzo mi się podoba, fajne rysunki, naprawdę. Najbardziej mi się podobała pani Szymborska tu w okienku. Ostatnio czytałem jej wiersze z lat młodości i też mi się bardzo właśnie spodobały.
Ładne, ładne.
Nie, ale ogólnie naprawdę ktoś miał talent i ktoś miał pomysł.
Też tak będę rysować. Zobaczcie.
I Właśnie, bardzo interesujące.
Tak, bardzo interesujące.
Bliskie nam są poglądy Unii Polityki Realnej i od dawna kibicujemy tej partii. Przykro nam, że jest w tej chwili poza parlamentem. A jeśli chodzi o rysunki, te rysunki pojawiały się już od jakiegoś czasu w najwyższym czasie, także nie są to dla nas nowości. No, w tej chwili ten nowy widzę z filozofem. <laughs> To jest nowość bardzo aktualna.
Bardzo celny.
Bardzo celny rysunek.
No jest zabawne, ale wydaje mi się, że nie wszyscy to zrozumieją.
Podchodziły osoby zainteresowane i im się podobały się te rysunki. Na przykład jedna pani na każdy patrzyła i mówiła tak, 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 zgadzam się. Wśród młodszych osób to tak pytają, z jakiej to okazji, co to znaczy 13 grudnia.
Myślę, że takie okazje jak dzisiaj są świetną lekcją historii. Dostrzegałem pewien ciąg przyczynowo-skutkowy. Uważam, że to przejście było bardzo płynne, bardzo kontrolowane, że ci, którzy reprezentowali nas przy okrągłym stole, byli tak naprawdę opozycją koncesjonowaną, nie tą spontaniczną, którą znamy z sierpnia 80 roku. I że to nie jest tak, jak czasami próbuje nam się wmawiać.
O to mi właśnie chodzi.
Co pani sądzi o przemianach w Polsce po 89?
No nie jestem zadowolona.
Dlaczego?
No, jesteśmy wolni, ale tak do końca to sam pan widzi na tych rysunkach, jak to wygląda.
No, zmieniło się na pewno dużo. Dla jednych na lepsze, dla drugich na gorsze.
Wszystko się zaczynało dobrze, skończyło się nie bardzo.
Także no, raczej pozytywnie.
Myślę, że idą w dobrym kierunku, w kierunku demokratyzacji, liberalizacji życia i myślę, że dzięki temu Polska będzie mogła coraz bardziej wchodzić w krąg kultury europejskiej i zachodniej i zajmować to miejsce, które jej się należy.
Sądzę, że wszystko w tym kraju zmierza w dobrym kierunku. No i myślę, że dobrze, że dzieją się takie akcje, szczególnie w Lublinie, które przypominają nam właśnie o tych zaszłościach i jednocześnie są kontrastem na tą metamorfozę, która zachodzi w tych czasach, w tych pięknych czasach, jakim jest XXI wiek.
Ci, co zawiązywali znów nowe związki do sądów i oni mieli uprawnienia, a Solidarność nie.
Mi się wydaje, że było ustawione wszystko. No, ustawione było, nie? No, inaczej sobie tego nie wyobrażam. Patrzcie na autorytety.
Niech się pani zapyta naszych parlamentarzystów, bo to oni służą przykładem, pięknie się zachowują, zgodnie wszystko robią tak, jak potrzeba, że trzeba się cieszyć z tego. Tylko wszystko w cudzysłowie.
Przemiany na pewno następują, ale może nie tak, jakbyśmy tego wszyscy chcieli. Znaczy, może nie wszyscy, ale przynajmniej część z nas. Nie podoba między innymi mi się to, że jeszcze właśnie to, co tutaj widzimy, czyli stan wojenny i to wszystko, co wokół tego się dzieje, nie jest wyjaśnione należycie. To chyba najważniejsze, no bo no, nie spodziewajmy się, że będziemy drugą Ameryką od razu po kilkunastu latach, ale no, od tego chyba by trzeba zacząć. Bo od tego nie uciekniemy, mi się wydaje.
Tak naprawdę nie wiem, jest tyle rzeczy w internecie, artykułów do przeczytania, że przeciętnemu człowiekowi takiemu jak ja stwierdzić, co jest prawdą, co jest manipulacją, kto kłamie, kto mówi prawdę, jest nierealne po prostu. Jest tego taki gąszcz, że normalny człowiek taki jak ja się zaczyna w tym gubić. Nie wiem, czy były sterowane, ale jedno jest pewne, jak patrzę na to, co jest dzisiaj i to, co może będzie u nas, nie wiem, jutro na wzór Wielkiej Brytanii, to jestem tym generalnie przerażony.
Uważa pan, że Wałęsa to Bolek?
Tak.
Czy uważasz, że Wałęsa to Bolek?
Nie uważam, że to Bolek. W ogóle wydaje mi się, że jest bez sensu oskarżanie Wałęsy o różne jakieś tam związki z tym, z donoszeniem i tak dalej, bo to ma tam swoje zasługi, więc po co teraz to wyciągać jakieś bezsensowne rzeczy? A nawet jeśli, to co z tego?
Po tym, co robił i mówił, prostok jako prezydent, nie, no to tak trochę może być, no ale nie chcę nikogo oskarżać bez dowodów jasnych, nie? No, czytałem trochę książki Cenckiewicza, ale nie tego, nie jestem w stanie tego tak powiedzieć, że od razu, nie? No, 80% to tak raczej tak.
Nie mam jakiegoś stanowiska na ten temat. Po prostu to on sobie żyje, ja sobie żyję. Nie zajmuję się tą problematyką.
Dowody, przynajmniej z książek, te, które w tej chwili się ostatnio pojawiły, panów historyków, wskazują na to, że tak.
No tak, oczywiście, że tak. No nie da się zaprzeczyć ewidentnym dokumentom.
Chyba raczej nie.
Nie, z tym się niestety nie zgodzę. Jakoś trudno mi jest w to uwierzyć i uważam, że ludzie, którzy to mówią, to po prostu go oczerniają. Nawet teraz mieliśmy okazję się o tym przekonać, ilu przywódców go szanuje. Praktycznie jest znany na całym świecie i w wielu sprawach może nam jeszcze pomóc. Muszę się jeszcze z tym dobrze zapoznać, bo nie orientuję się za bardzo w tej tematyce. Wiele publikacji jeszcze wyszło na ten temat, dlatego warto się z tym zapoznać, ale raczej nie.
Ja tam nie będę wypowiadała się, bo później mnie do więzienia wezmą. A nie powiem na telewizji, czy jest. No dobra, jest Bolek.
W tamtym czasie to nikt wiele nic nie wiedział. I te różne podkopywanie jego, te wszystkie wykrywanie, to trudno powiedzieć, jak to jest. No minęło to już przeszłość, ale on trochę się butny zrobił. Prowadząc wykłady za granicą, czyli jak Kwaśniewski prowadzi. No co to za wykłady?
Panie prezesie, jakie ma pan wrażenia z dzisiejszej manifestacji?
No przede wszystkim jestem bardzo zadziwiony pogodą. To jest trzecia nasza manifestacja jesienna, 14 wrzesień, później 11 listopad i dzisiaj już myślałem, że dzisiaj tak się nie powtórzy, a znowu mamy słońce. Także bardzo jestem wdzięczny Bogu za pogodę, ponieważ to, że dzisiaj tutaj z tymi instalacjami <clears throat> bardzo bogatymi wyszliśmy na ulicę i możemy stać, dużo ludzi może je oglądać, bez tej pogody byłoby niemożliwe.
Druga taka rzecz, która mnie bardzo cieszy, no to ogromny wysiłek twórczy naszych członków.
Ona tak naprawdę pokazuje to, o czym bardzo dużo osób wie, o czym bardzo dużo osób mówi i problem tak naprawdę polega na tym, że nie mówi się o tym oficjalnie.
Jutro dokładnie rocznica. To nie wiem, o której godzinie urządzą, to wszystko miało być. Studenci.